Teraz, zgodnie z zapowiedzią, naszym gościem jest Teresa Kubas-Hul, wojewoda podkarpacki, a rozmowę poprowadzi Monika Domino, 16 po ósmej.
Gość Kalejdoskopu.
Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Drugi dzień ataku zimy na Podkarpaciu. Pani wojewodo, jak wygląda sytuacja w regionie? Zebrała już pani te poranne meldunki?
Tak, oczywiście zebrałam poranne meldunki. Sytuacja jest trudna, aczkolwiek wszystkie drogi krajowe i drogi wojewódzkie są przejezdne, ale na drogach jest błoto pośniegowe, więc warunki są bardzo trudne. Natomiast najgorzej jest na drogach powiatowych, drogach gminnych. W samym mieście Rzeszowie warunki są bardzo trudne, więc bardzo proszę i apeluję Państwa o ostrożność. Na drogach krajowych pracuje 840 pojazdów, a na drogach wojewódzkich 80 pojazdów. Takie informacje zostały przekazane do nas, do Wojewódzkiego Centrum Zarządzania Kryzysowego. Na szczęście, jeżeli mówimy o zdarzeniach różnego rodzaju, to poprzedniej doby było 12, ale niegroźnych zdarzeń. Tej doby, czyli od północy na ten moment nie mamy żadnych informacji, żeby jakieś poważniejsze zdarzenia miały miejsce na terenie województwa podkarpackiego. Ale tak jak wspomniałam, warunki są bardzo trudne, bardzo prosimy o zachowanie ostrożności.
Ostrzeżenie meteo obowiązuje do godziny 17, więc cały czas można spodziewać się opadów śniegu. One na szczęście nie są tak intensywne, jak były zapowiadane. Jest pani w stałym kontakcie z samorządowcami tych 18 powiatów, gdzie to ostrzeżenie obowiązuje. To 8 powiatów z południa, ale też powiaty tutaj w centrum województwa. Jest pani na bieżąco informowana, co się dzieje w tych powiatach?
Tak, na bieżąco do Wojewódzkiego Centrum Zarządzania Kryzysowego spływają informacje, ale 31 grudnia, dokładnie w Sylwestra, odbyło się posiedzenie Wojewódzkiego Zespołu Zarządzania Kryzysowego, dlatego że już wtedy prognozy pogody i symulacja robiona przez Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej, Państwowy Instytut Badawczy, wskazywała na to, że na terenie województwa podkarpackiego będą intensywne opady śniegu. I już 31 grudnia na posiedzeniu Wojewódzkiego Zespołu Zarządzania Kryzysowego z udziałem wszystkich starostów z terenu województwa podkarpackiego omówiona została sytuacja na temat stanu przygotowania wszystkich służb do warunków zimowych. Również zostały wydane rekomendacje dla samorządowców, ale też i dla wszystkich służb odpowiedzialnych za utrzymanie porządku podczas zimy.
Podczas tego styczniowego ataku zimy nie ma jeszcze informacji o tym, że są przerwy w dostawie energii elektrycznej w regionie. Czy to oznacza, że służby odrobiły lekcje po tym listopadowym ataku, kiedy było aż tyle awarii i kiedy były wielodniowe przerwy w dostawie prądu?
Podczas posiedzenia Wojewódzkiego Zespołu Zarządzania Kryzysowego 31 grudnia uczestniczył dyrektor PGE Dystrybucja i też składał taki raport, jeśli chodzi o przygotowanie do zimy i też składał też taką informację co do usunięcia awarii, które wtedy powstały. Oczywiście z jednej strony możemy powiedzieć tak, że została odrobiona lekcja, ale z drugiej strony też trzeba patrzeć na to trochę inaczej.
Bo są inne warunki pogodowe.
Inne warunki pogodowe, ten śnieg nie jest tak mokry, jak był wtedy. Wtedy były w bardzo krótkim czasie bardzo intensywne opady śniegu i ten śnieg zatrzymał się na gałęziach, które narobiły tyle szkód i przez tyle dni mieszkańcy byli pozbawieni prądu.
Panie wojewodo, a czy też wydała pani rekomendację w związku z tym, co będzie już po tych opadach śniegu? No bo przecież gdy patrzymy na te płaskie dachy, tak? O tym też informowaliśmy na naszej antenie, żeby też uczulić właścicieli takich obiektów, żeby mieli to na uwadze, że są opady śniegu. Jeżeli jest więcej niż 20 centymetrów, no to ten śnieg powinien być usuwany. No na razie pada ten śnieg, więc trudno go na bieżąco pewnie usuwać, ale też pewnie taka rekomendacja się przydaje, żeby przypomnieć.
Tak, oczywiście takie rekomendacje zostały wydane, żeby administratorzy budynków, zwłaszcza tych budynków, gdzie mamy płaskie dachy, <clears throat> żeby na bieżąco, codziennie odśnieżali dachy, żeby nie doszło do niepotrzebnej tragedii. Ale tak jeszcze wracając do rekomendacji. Za każdym razem, kiedy zbliża się okres zimy, organizowane jest posiedzenie Wojewódzkiego Zespołu Zarządzania Kryzysowego i to takie pierwsze posiedzenie było 29 października i wydane wtedy już rekomendacje są cały czas obowiązujące na okres zimy. Dodatkowo wtedy, kiedy te warunki są ekstremalne, kiedy pogarszają się, zwoływane jest na bieżąco posiedzenie wojewódzkich zespołów zarządzania kryzysowego. My w dniu dzisiejszym też obserwujemy, jak będzie wyglądała sytuacja, bo tak jak pani wspomniała, do godziny 17 obowiązują ostrzeżenia. Na ten moment Prognozy wskazują, że jest to około 1 cent, opady są rzędu 1 centymetra na godzinę. Natomiast one się mogą zwiększać do 2 centymetrów na godzinę, więc i mogą się kumulować.
I mogą też się kumulować.
I dlatego też, jeżeli będzie potrzeba, żeby zwołać w dniu dzisiejszym kolejne posiedzenie Wojewódzkiego Zespołu Zarządzania Kryzysowego, będziemy reagować na bieżąco i takie posiedzenie też będzie zwoływane.
Pod koniec tygodnia zapowiadane są niskie temperatury. Służby wojewody są przygotowane do tego, żeby pomóc na przykład większej liczbie osób w kryzysie bezdomności, które mogą potrzebować pomocy.
Tak, my jesteśmy cały czas w kontakcie z placówkami i ośrodkami, które dysponują miejscami dla bezdomnych. Na naszej stronie, na stronie Podkarpackiego Urzędu Wojewódzkiego jest informacja szczegółowa, na gdzie zadzwonić, do kogo zwrócić się, gdzie takie placówki na terenie województwa podkarpackiego się znajdują, żeby takie osoby skierować. Również służby zostały uczulone. Są wzmożone patrole policji w miejscach, gdzie tradycyjnie przebywają osoby bezdomne, tak aby reagować na bieżąco, jeżeli by się okazało, że taka osoba jest, to żeby taką osobę zabrać, przewieźć do placówki dla osób bezdomnych.
Samorządowcy też zostali uczuleni na to, żeby zatroszczyli się o to, żeby poinformować swoich mieszkańców, gdzie ewentualnie mogą zgłosić takie właśnie osoby, które potrzebują pomocy, bo nie zawsze na terenie danego powiatu czy gminy jest takie miejsce, gdzie można taką osobę zabezpieczyć.
Tak, oczywiście samorządowcy są informowani, mają dostęp do informacji, gdzie tego typu placówki są. Za każdym razem, kiedy się odbywa Wojewódzkie Centrum, Wojewódzki Zespół Zarządzania Kryzysowego z udziałem starostów, starostowie są zobowiązywani również do tego, że w razie potrzeby, żeby zwołać posiedzenia powiatowych zespołów zarządzania kryzysowego z udziałem z kolei wójtów, burmistrzów z terenu powiatu do powiatowych centrów zarządzania kryzysowego, jak i również do gminnych centrów zarządzania kryzysowego. Na bieżąco przekazywane są informacje poprzez Wojewódzkie Centrum Zarządzania Kryzysowego, tak aby ten przepływ informacji był na bieżąco, żeby samorządowcy też wiedzieli, jeżeli są osoby bezdomne, a nie ma takiej placówki na terenie tej gminy, gdzie takie osoby skierować, ale najlepiej, jeżeli jest taki problem, to bardzo prosimy o kontakt z Wojewódzkim Centrum Zarządzania Kryzysowego albo po prostu z numerem 112.
Tam można zgłosić, tam można też powiedzieć, gdzie taka osoba się znajduje i wtedy na pewno pomoc zostanie udzielona.
Tak, natychmiast pomoc zostanie udzielona, jeżeli się okaże, że że jest to osoba, gdzie jest potrzebna pomoc medyczna, natychmiast zostanie skierowana karetka. Jeżeli się okaże, że jest potrzebna pomoc w transporcie takiej osoby, to też taka pomoc zostanie udzielona, żeby przewieźć taką osobę do placówki, gdzie w ciepłych warunkach może przeczekać okres zimy.
Pani wojewodo, a służby pani są gotowe na to, że jeżeli na przykład jakiś samorządowiec zgłosi się i powie, nie radzę sobie z sytuacją u siebie na terenie mojego samorządu, nie mogę na przykład utrzymać dróg, bo jest za dużo śniegu, czy taką pomoc otrzyma?
Tak, jeżeli którykolwiek z samorządowców sobie nie radzi, to ma obowiązek w pierwszej kolejności, jeżeli to jest gmina, to ma w pierwszej kolejności obowiązek zgłosić to do starosty, który zwołuje posiedzenie Powiatowego Zespołu Zarządzania Kryzysowego i podejmowane są decyzje, w jaki sposób natychmiast takiej jednostce samorządu terytorialnego pomóc. Jeżeli skala tego problemu byłaby tak duża, że powiat sobie nie radzi, to powiat zgłasza do Wojewódzkiego Centrum Zarządzania Kryzysowego, że prosi o pomoc, bo nie jest w stanie tego problemu rozwiązać samodzielnie i wówczas zwoływane jest posiedzenie Wojewódzkiego Zespołu Zarządzania Kryzysowego i udzielana jest pomoc. Jak opowiadam, to się jak wydaje, że ta procedura jest długa. Nie, nie, ta procedura jest błyskawiczna od momentu zgłoszenia a do czasu reakcji. To zawsze to jest kilka, kilkanaście minut, a czasem godzina, ale to w zależności od potrzeby, bo jeżeli jest potrzeba na przykład udostępnienia przez wysłania Wojsk Obrony Terytorialnej do pomocy, to takie decyzje zapadają w ciągu kilku minut. Mamy wypracowane procedury. Z jednej strony jest dokumentacja, z drugiej strony my, żołnierze są zbierani, żeby jak najszybciej dotrzeć na miejsce. Tak samo jest w przypadku strażaków.
Jak rozumiem, podczas tego styczniowego ataku jeszcze ta procedura nie została wykorzystana, ale podczas listopadowego już była testowana.
Tak, teraz nie było takiej potrzeby, nie było takich zgłoszeń, ale jeżeli byłyby takie potrzeby, to oczywiście też jesteśmy gotowi bardzo szybko udzielić pomocy.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Gościem Kalejdoskopu była wojewoda podkarpacki Teresa Kubas-Hul.
Dziękuję bardzo.